Dzisiaj chciałbym obalić mit taki związany z tym, że krąży opinia, że praca na etacie jest gorsza od pracy we własnej firmie i wszyscy myślą, że we własnej firmie to jest coś fantastycznego, dzieją się tylko same dobre rzeczy, mamy czas na wszystko i tak to wygląda. No niestety, jest sytuacja ciut odwrotna, bo praca na etacie daje nam bardzo dużo różnych pozytywnych rzeczy, które musimy widzieć i wiedzieć. Ja chciałbym dzisiaj się z Wami podzielić pięcioma takimi rzeczami. Pierwsza kwestia to jest związana z tym, że pracujemy w dużych strukturach, gdzie pracujemy na przykład osiem godzin, dziesięć, dwanaście, nieważne. Ale to jest unormowany czas pracy. Natomiast przedsiębiorca pracuje siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Kolejną rzeczą, czyli drugą, jest to, że wyjeżdżamy na wakacje. Mamy przydzielone nam dwadzieścia sześć dni urlopu, które musimy wykorzystać. Przedsiębiorca nie ma czegoś takiego, bo wtedy, kiedy on sobie ewentualnie przydzieli wakacje albo wyjedzie na wakacje, wtedy może z tego skorzystać. Osoba na etacie jak jedzie, czasami się odcina całkowicie od firmy, nawet nie myśli, a przedsiębiorca cały czas myśli o firmie. Trzecią bardzo ważną rzeczą jest to, że pracując na etacie jesteśmy w pewnych strukturach, gdzie uczymy się procedur, instrukcji, funkcjonowania w dużych obszarach, w dużych grupach ludzi, zarządzania dużą grupą ludzi. Używamy wielu języków, tak naprawdę jeździmy po różnych środowiskach, uczymy się bardzo dużo. Ja mam doświadczenie, bo pracowałem kilkanaście lat w korporacji i teraz to doświadczenie przenoszę do swoich firm, nawet do życia prywatnego tak naprawdę. Te wszystkie kwestie związane z tym ordnungiem, takim z organizacją pracy, przeniosłem z korporacji do własnych firm. Czwarty punkt jest bardzo istotny, którego czasami nie widzimy, że przedsiębiorca ma pewne obciążenia, gdyż musi płacić różnego rodzaju podatki, zusy. Natomiast osoba pracująca na etacie czasami sobie nie zdaje sprawy, jak dużym obciążeniem jest właśnie dla przedsiębiorcy płacenie tych wszystkich opłat, podatków, zusów, bo tego nie widzi, dostaje tylko wynagrodzenie netto. Też się nad tym zastanówcie, że jeżeli nie widzicie tego obciążenia, to i tak ktoś musi za to zapłacić. No i piątą cechą, która jest bardzo istotna w całej tej układance, jest to, że macie do czynienia i dostęp do najtańszych pieniędzy na rynku, tak zwanych kredytów hipotecznych na osobę fizyczną, która to osoba mająca umowę o pracę bierze najtańsze kredyty, jakie może być. Nigdy jako przedsiębiorca nie widziałem, że można wziąć tańszy, wziąć tańszy kredyt niż kredyt dla osoby pracującej na etacie, gdzie to oprocentowanie zawsze jest niższe, więc nad tym się zastanówcie, bo jesteśmy na kanale związanym z nieruchomościami, więc pomyślcie o tym, jak finansować najlepiej kupno nieruchomości, kolejnych nieruchomości, właśnie w ten sposób, czyli pożyczacie, jest to kredyt, jest zawsze niżej oprocentowany niż ten kredyt dla osoby, która prowadzi firmę. Więc zastanówcie się nad tym, czy rzeczywiście ta praca na etacie w korporacji jest taka zła, a zróbcie najlepiej w ten sposób, że wyciągnijcie najlepsze rzeczy, jakie może być, skorzystajcie najwięcej, ile można tak naprawdę, a później ewentualnie przejdźcie na swoje. Więc życzę Wam, żebyście te pięć właśnie cech pracy w korporacji, na etacie wykorzystywali, a później przenosili do życia prywatnego i służbowego, biznesowego. Wszystkiego dobrego. Oczywiście zachęcam Was również do tego, żebyście subskrybowali kanał, nacisnęli dzwoneczek, bo wtedy dostaniecie informację o tym, że pojawił się nowy film. Wszystkiego dobrego.